Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej i Straż Miejska ostrzegają przed zimnem osoby bezdomne i samotne. Szczególnie zagrożone są osoby pod wpływem alkoholu i w podeszłym wieku.
Zima to trudny czas dla osób, które zostały pozbawione dachu nad głową. Dlatego wzorem ubiegłych akcji też prowadzimy kontrolę miejsc, gdzie mogą gromadzić się osoby bezdomne. Przede wszystkim kontrolujemy ogródki działkowe, klatki schodowe, piwnice, pustostany i strychy. Apelujemy tutaj do mieszkańców miasta Legnicy, jeżeli by ktoś zauważył taką osobę, to żeby nie przechodził obojętnie, prawda? Ponieważ życie i zdrowie takiego człowieka jest bardzo ważne, dlatego prosimy o kontakt z nami, ze Strażą Miejską pod numerem telefonu dziewięć osiem sześć, również z policją, która też przyłącza się do nas, do naszej akcji pod numerem telefonu dziewięć dziewięć siedem oraz bezpośrednio z Miejskim Ośrodkiem Pomocy Społecznej. I tutaj chcę powiedzieć, że wczoraj udało nam się nakłonić jedną osobę, która zamieszkiwała ogródki działkowe, aby skorzystała z pomocy i wczoraj żeśmy odwieźli tą osobę do noclegowni przy ulicy Przemysłowej.
Do noclegowni całodobowo zostaną przyjęte wszystkie osoby, które w trudnym okresie zimowym nie mają się gdzie podziać. Osoba, która przebywa na terenie noclegowni, nie może spożywać alkoholu. Musi również dbać o porządek miejsca oraz higienę osobistą.
Oferowany jest jeden gorący posiłek oraz nocleg. W zależności od tego, jaka jest ilość osób, są to noclegi na materacach. Jeżeli osoba tutaj nie ma miejsca, nie może spać na łóżku, więc to są materace. Jest wystarczająca ilość materacy, jesteśmy przygotowani jak co roku na, tak nazywamy tą akcję Zima. I każda osoba, która takiej pomocy potrzebuje, może się zgłosić i taka pomoc zostanie jej udzielona. Jest również, może zostać również objęta pomocą w postaci pracy socjalnej, gdzie pracownik socjalny odpowiednio taką osobę pouczy, w jaki sposób może też ubiegać się o dodatkowe jakieś świadczenia, jeżeli chodzi o zakres ustawy pomocy społecznej.
Noclegownia dysponuje pięćdziesięcioma czteroma miejscami noclegowymi, w tym sześcioma dla kobiet. Jest też punkt dla matek, gdzie jest dziewięć miejsc dla kobiet z dziećmi. Osoby bezdomne, które nie chcą przebywać w noclegowni, mogą zgłosić się do niej chociaż po ciepły posiłek. Jest również oferowana pomoc dla osób, które chcą wyjść z bezdomności.